Siemano, witam was w drugim filmie już dzisiaj, bo pierwszy był o godzinie piętnastej, ten jest o godzinie dwudziestej, więc jeśli nie widziałeś poprzedniego, to cię na niego zapraszam. I jeszcze tak na wstępie powiem, że zbieramy sześć tysięcy subskrypcji i jeśli chcesz mi w tym pomóc, to zasubskrybuj ten kanał, jest to dla mnie cholernie ważne, szczególnie, że po prostu ostatnio jestem mega aktywny, no i staram się, żeby to wszystko rozwijać jak najlepiej. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o kanale Aferek, bo tak się składa, że mieli oni swój powrót dosłownie wczoraj, jak to nagrywam. A jeśli ktoś jest widzem ich kanału, to wie, że byli oni nieaktywni przez miesiąc i mieli usunięte wszystkie filmy. No i o co w tym wszystkim chodziło? Po prostu ich kanał przeszedł mały, znaczy w sumie duży rebranding i zrobili oni w najnowszym filmie takie jakby, w sumie można to nazwać takim teaserem tego, co będzie się pojawiać w najbliższym czasie na ich kanale. I po prostu odpalili oni nowy format, w którym będzie bardzo dużo interakcji z widzami i nie tylko, bo od teraz nie będą publikować oni żadnych filmów, tylko będą to robić w formie live'a. I te live'y będą codziennie poza piątkami i sobotą i już ich pierwszy stream zaczął się wczoraj o godzinie dwudziestej pierwszej, więc lecą naprawdę z grubej rury. A dlaczego są to live'y, a nie filmy tak jak wcześniej? Po prostu dlatego, jak oni to wytłumaczyli, że teraz jest duży przesyt kanałów newsowo-komentary, no i jak coś się dzieje, to montujesz film, robisz go, wrzucasz i nagle się okazuje, że po godzinie wychodzi jakieś nowe info, no i jesteś w dupie z odcinkiem. I oni wpadli na pomysł, że będą po prostu robić live'y, także po prostu gdy stanie się jakaś aferka, to oni odpalają live'a, no i są jakby z tym hot newsem na bieżąco, omawiają go sobie na spokojnie na live'ie, grzebiąc w jakichś tam rzeczach i przy okazji mają kontakt z widzami, którzy im coś mogą podpowiedzieć. I dla mnie jest to zajebista opcja i szczerze, gdybym miał takie możliwości, jakie oni mają, to też przeszedłbym na live'y, bo jest to o wiele bardziej wygodniejsze. Też nie musisz się męczyć z montażem ani z niczym takim. Po prostu odpalasz sobie streamka i lecisz na freestylu. I to jest naprawdę zajebista opcja. Więc tutaj takie coś propsuję, bo jest coś nowego na YouTubie, a ja doceniam nowości, tym bardziej jeśli są w porządku. No i tutaj chyba nie muszę mówić, dlaczego nie było ich miesiąc, po prostu domykali oni różne sprawy. Boxdel na przykład ułatwił różne rzeczy związane z jego nowym klubem Aferek, który startuje już niedługo i będą tam mogli wpadać jego widzowie, kiedy tylko tak naprawdę chcą. No ale oczywiście trzeba mieć ukończone ileś tam lat, dokładnie nie wiem ile, ale strzelam, że na pewno powyżej szesnastu lub przynajmniej siedemnastu, jak nie osiemnastu, więc jeśli masz mniej, no to nie masz na co liczyć. No bo zwykle do klubu nie da się wejść, mając poniżej tylu. A jeśli ktoś jest zainteresowany tym klubem, no to wejdźcie sobie na Instagrama tego klubu, jest to tysiąc metrów kwadratowych powierzchni tego klubu, no więc naprawdę zajebisty klub i z chęcią bym tam kiedyś wpadł. Co do tego, ile takie live'y mogą trwać, no to tak jak Boxdel i Ulfik powiedział, od półtorej godziny do max dwóch. Zależy to po prostu od tematu i w zależności jaki będzie, czy będzie jakiś bardziej objęty, taki jak na przykład Leksiu i Konop, to jest taki obszerny temat, który trzeba badać, nie wiem, trzy godziny, to wiadomo, że live będzie trwał trzy godziny, ale jeśli będzie to coś małego, no to godzinka na to wystarczy. I tutaj też wspomnę dla takich fanów filmów bardziej niż dla takich pasjonatów live'ów, czy jak to tam nazwać, to jest też stworzony nowy kanał, na który będą wlatywać szoty z live'ów, I ten kanał nazywa się Boxdel i Ulfik, więc jeśli chcecie, to możecie tam wpaść. Jest to na pewno super opcja, a sam kanał prowadzi coach życia, nie wiem czy znacie, po prostu jest taki shotter na YouTubie, który robi duże cyfry i oni go zaangażowali w cały ten projekt, więc fajnie, że takie coś się dzieje, że są brane jakieś nowe twarze, nowe talenty, znaczy czy to talentem możemy nazwać, cięcie filmów, no ale wiecie, o co chodzi. Tak samo było w przypadku Fejmu, że zatrudnili oni E B E B do siebie i robi im przeróbki. Zawsze fajnie widzieć po prostu kogoś nowego w branży niż te same twarze przez dziesięć lat. I to by było na tyle z tego filmu. Jeśli oglądałeś go do końca, to mega dziękuję. Jeśli tak było, to napisz komentarz hashtag aferki, ja przypnę ci serduszko, tak jak zawsze to robię. Widzimy się już jutro, patrzcie godzinę piętnastą lub dwudziestą. No i do następnego filmu. Siema.